Witam wszystkich na odcinku z broni walizek i T T la, yy, jackpota i otwierania skrzyni. Nie, skrzynek o ja cię. Dzisiaj zaczynamy spokojnie, tak jak na pierwszym odcinku. Yy, miał u mnie być wczoraj Michał, ale nie przyszedł i mnie to bardzo zasmuciło. Ale będzie dobrze, poradzimy sobie. No dobra, ja tutaj pokażę wam moje bronie. To jest Bayonet Fight, A W P, Asimov. To to wiecie, to wiecie i tu reszta to, ale najbardziej mi się ten oto poda-, podoba item. M cztery A jeden S Golden Coil. No, bardzo ładne bronie mam ostatnio, takie trochę lepsze. Yy, pozdrówcie mojego kolegę Michała, który jest pewnie już lepszy w tą grę, Michała Rybkę. Pozdrawiam yy, Natalkę Błaszczyk, pozdrawiam Maćka Jaremka, który też ma kanał i wchodźcie na jego kanał, chociaż ma tam jeden odcinek. Wchodźcie na yy, Fokę. Taki też youtuber, to jest właśnie Michał. No i pozdrawiam wszystkich moich wi-, telewidzów. Dawajcie suby, ja mam cztery suby. Ja... O, Sergeant Major. No, widzę, że tu trochę się wzniosłem, ale powiem wam, że Michał Rybka, taki mój kolega, pozdrawiam go, lepszy jest pewnie w to. Yy, ogólnie na koniec pokażę twarz, jak gram na słuchawkach. No i otwieram. Oj, kamera. Hmm. Ale huk. Nie, trochę. No i klikamy dalej. Ogólnie tutaj mam już dużo tych rzeczy. Famousa, doszłem do Famas, Famasa, tak dokładnie. Jak y, nie, nie umiem jakiś nazw, nazw przeczytać, to po prostu nie miejcie na mnie zła. O, jak będzie locket, o ten locket. Widzicie, co jest Famas i dalej jest locket, to jest Golden Coil, pewnie będę tam miał M cztery A cztery jeden S chyba jakoś tak. Ja się nie znam za bardzo na C S-ie, nie jestem za mocny w C S-a, nie gram w C S-a nawet, powiem wam wprost, ale po prostu lubię, lubię to. Dzisiaj daję najsłabsze itemy na jackpota. No może, no ja ci mam słabe rzeczy, na pewno dwadzieścia jakiś procent. Mucha mi tu jakaś lata, nie denerwuje od...
Co to jest? Co to jest? Teraz cenzura i reklama oczywiście, jak to ja. Ogólnie dawno już nie było odcinku, jak mówiłem. Oj, wyszłam, no, no ja naprawdę. Ja naprawdę, jak ja debil jestem. O ja cię od początku muszę, bo ja tam nagrywam na tej stronie. O ja ci, oj, system rozwalam. No i dobra. Ogólnie cichy jestem, no bo mój tata chory jest i nie chcę go budzić, bo wiecie, no... Jak dacie lajka, to może mój tata wyzdrowieje, nagle go, nie wiem, Pan Bóg odrodzi. Ale jak nie, to po prostu nie dawać, bylebyście nie dawali, yy, nie, po prostu unlike'ów, czyli no wiecie, like, łapkę w dół. O, o to tak po prostu powiem. No, krótki odcinek, bo to jest nudne. Ogólnie to wyjdę na chwilę, jeszcze zagram wam taką nową serię, którą chciałam zacząć, czyli Happy Paw Jump. Ja tu jestem słaby, ale ta gierka jest taka trochę wciągająca. Zainstalujcie się, ona jest na sklepie Play. To jest Happy... No i nie przeszłam, słaby byłem. O ja cię, ta muzyka dzieci, jakie ich nie lubię. Ona jest trochę z F N A F, z F N A F, z F N A F, F N A F, o. Nie wyświetlaj tej reklamy, bo jest nieodpowiednia. Wyjść, ogólnie moja tapeta zmieniona, zmieniona. Zmieniona. Hmm. Mam zamiar zacząć serię od tego. Mam zamiar zacząć serię z tego. Mam, mam serię z tego. Mam zamiar zacząć serię z tego. I gdzie jest moje G T A? I z tego. A ja cię. Nie to. I w sumie tyle. Teraz nagrywam z tego, z tego. Fajną gierką jest też, powiem wam, na to nie patrzę, bo tu ja jadę do Hiszpanii, się uczę hiszpańskiego. Fajną gierką, bardzo mi się spodobała, jest Carmageddon. Carmageddon, tak. Bo jest to wyścigi dla osiemnastu lat oczywiście, że jeździsz, rozwalasz, przeklinasz i takie rzeczy, ale to jest bardzo fajne i z tego zacznę serię oczywiście tylko dla osób od y, piętnastu lat. Mniej niż ma piętnaście lat, to po prostu nie nagrywa filmików. Jak ktoś będzie... I osoby, które y, napiszą mi, że mają dziesięć lat, to ja im dam serduszko, żeby wiedział, kto jest małym dzieciaczkiem. Nie powiem, bo sama mam jedenaście lat, ale takie gierki o te, tak na przykład te to mnie kręcą bardzo.
No. Tutaj za dużo gier nie mam. Jeszcze raz zagrajmy w to, bo to jest fajna gierka. Ogólnie taka luźna, nie jest jakaś spinowata. Mm. Mm. Ja tu jestem słaby w to. Miałem w to Micha- z Michałem grać, ale on nie przyszedł. Dajcie mu, dajcie foce, tak dokładnie youtuberowi foka, dajcie. O, pyk. Op. I spadłem niestety. Ale ja tych dzieci nie lubię, one mi się tak z FNAFem kojarzą. Jakby co, jak będzie za cicho, ja będę mówił za cicho, to po prostu, po, po prostu podgłośnie, podgłoście se. Podgłoście se, po prostu głos weźcie więcej, o tak o. O, i tyle. O ile oglądacie na telefonie, bo jak na kompie, nie wiem, na... to powinniście słyszeć. O. O. Rzesz. Ale byłem blisko, mam już dziewięć tysięcy. Zbieram, wiecie na co zbieram? Oj, ta kamerka, jak ona mi przeszkadza. Mm, to co mi szkodzi. O, będę miał czapkę górnika. O, fajnie. O, i ciśniemy górnikiem. Ta muzyka dzieci, jak mnie tyle zbawia. No i chwilę, no i przegrałam. <laughs> Dobra, odcinek zaraz będę kończył, to jest krótki odcinek. Weźcie mi pomóżcie z tą kamerą, <laughs> proszę was. Dobra, znowu reklama się wyświetli. Proszę nie. No, nie będę reklamował produktu. Ja z wami się żegnam. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich. Pa!